Siema, siema, tutaj Papuga i dzisiaj gramy w naszą papugę. Wiem, to nie ma sensu, ale gramy w naszą papugę. Dobra, wyłączę to F5. Dobra. Siema, village'u. To jest nasz magazyn. Bardzo świetny. Emeraldów wciąż nie łapałem. A więc, no, trzeba to nie. Boże. Wiecie co? Na sam początek filmu najlepiej pójdziemy do lasu. A dzisiaj zrobimy taki dłuższy film z okazji, że weekend nie było, a dawno też papugi nie było, także no. Spokojnie, dzisiaj nagram tak jeszcze z dwa filmy i jutro też na pewno będą. Także nie martwcie się. Ja się nie obiecuję, ale możliwe, że będą. No, w ogóle chodźmy tam do lasu, skąd przyszliśmy. Do naszej wioski. Pamiętać, zbieramy materiały na domek. No to bardziej na magazyn bym powiedział, ale no. Ciach, ciach, ciach. Pobiję się z kozą, bo dzisiaj mam dobry humor. Ups. To nie ja. Lewo. Dobra, ale to nie cel naszego odcinka. Cel naszego odcinka to uzupełnienie magazynu. Bo teraz zejść, no. Ale tym, tu mógłbym sobie dziś wybudować. Challenge, nie mogę dostać ani jednego obrażenia. Czas start. Dobra, na razie <laughs> idzie na... No dobrze. Dobra, dotarliśmy do celu podróży. Drewienko ścinamy, la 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 la. 2 minuty filmu już minęły, tralala. Jezus Maria! Sypki śnieg. Nie zauważyłem go. W sensie wiem, jak go odróżniać, ale go po prostu nie zauważyłem. Ej, już wam mówię, jak go odróżniać. Sypki śnieg, czekajcie, znajdę wam. Ma taką inną teksturę.
To jest normalny śnieg, jak ma taką teksturę. A sypki śnieg ma całkiem inną. Dziś tu było całkiem spore złoże. O! To jest sypki śnieg. Widzicie różnicę między normalnym a sypkim? Mam nadzieję, że tak, bo ja stąd idę. No, siekierka mi się kończy. A, zrobię sobie nową. Nawet nie muszę workbencha robić. Bo mam ich 13. Dobra, widzowie. No nie, noc się robi. Jakoś przeżyjemy. Dobra, ja nie przeżyję. Jestem noobem w Minecrafta. Help. Założę się o stówę, że zaraz mi jakiś creeper tutaj wybuchnie. No lepiej schowam się na drzewie. Zero creeperów. Jak na razie. Muszę przedostać się do mojej wioski. Zbierałem mało tego drewna. O, o. Droga nie będzie niełatwa. Szkielet. Zombie. Zaraz będzie więcej tego, więc ja stąd spadam! Nie, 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 nie. Jedz, jedz. Nie, nie tutaj. W wiosce muszę zjeść. No nie, jeszcze tych ogórków tu brakowało. One się kamuflują. Na szczęście jestem szybszy od nich. Wioska. Uff, moja ukochana. Jezus, ile tu tego jest? Moja chatka. No świetnie.
Przydaj się na coś. Jeszcze ten debil śpi. Przygotuj się na walkę. Nie ma tu creeperów? O kurde. Teraz! Dobra, niech się jarają te złe potwory. No i co, zjecie ten zombie. Kurde, kurasy się nie palą niestety. Dobra. Crafting table. Crafting tablet. Uj. Trochę tego drzewka. Uj. I robimy skrzynię. Serio? Jeszcze by się przecież jedną zrobił. Dobra. O Boże, bierze mnie coś. Ps. O, teraz jest git. To jest taka wielka magazynowa ściana. I pomyśleć, te wszystkie śmieci. Dobra, naprawię sobie sieksę.
Tak, dokładnie tak to działa. Ale teraz stracę dwie dobre łopaty za jedną, więc to się nie nadaje. No nie, ja już tam do tego lasu nie idę. Dawaj drewno. Wyskakuj z drewna, no. Nie ma. Może gdzieś w skrzyni jeszcze. Jest drewno. Dzięki Bogu. Dobra. Widzowie. Mam drewno. Drewno. Wiecie, co to oznacza? Że przeżyję. Jezu, co ty, Wiesiek, tutaj skaczesz? O, to jest mój osobisty villager, Wiesiek. Poznajcie Wieśka. Będzie mi tutaj robił różne rzeczy. Będę mógł się z nim handlować. Bo Wiesiek od tego jest. Ja lubię po prostu takie magazyny wydłużone w ziemi. Nie, ja nie muszę mieć takich super ładnych. Znaczy wiadomo, że super ładne są super ładne. No ale wiecie. No po prostu musi być magazyn. Wow.
A teraz pokładamy jej. Kocham to. Budulce takie kamienie. Jezu, ile ja mam stone. Nie, znaczy cobblestone. Stone to jest przepalony. O. Dobra, coś pożytecznego z tego węgla, z tego bruku zrobię. Piece. Tak mało? No dobra. W przyszłości będę dużo kopał. Tak szczerze, to na Bedrock się gra łatwiej. Ale Java jest bardziej zaawansowana. I tak nie laguje jak na telefonie. No chyba, że grasz na komputerze w Bedrocka. Na pewno będę dużo kopał w przyszłości. Także piece się przydadzą. Wiem, co mówię. No ja naprawdę uwielbiam kopać w Minecrafcie. To moje ulubione zajęcie. Mówię serio. Kocham kopać w Minecrafcie. Dobra, czas na uzupełnianie. Boże. Dirt też tutaj idzie. Narzędzia.
Dobra. Ja miecza w sumie nie potrzebuję, bo ja się bronię siekierą. Siekiera jest mocniejsza od miecza. Drewno i wyroby drewniane. Pochodnia to też wyrób drewniany. Boję się, że mi się tutaj coś zrespi. Nie, nie powinno w sumie. Jeszcze na górze pewnie mam jakieś rzeczy z drewna. Dobra. Posegreguję to. Tutaj mięso i wyroby mięsne i co wypada od zwierząt. I po prostu żarcie. No. I takie różne. Muszę sobie to wszystko upiec. Wyroby drewniane. O, Henryk. Nowicjusz.
Nasz cudowny magazyn. Wyroby drewniane. Budulec. Nie, to do wyrobów drewnianych. Wełna też do wyrobów. Znaczy do budulca. Dobra, idę wziąć tamte rzeczy. Lubię segregować skrzynki. W przyszłych odcinkach na pewno zajmiemy się dokończeniem magazynu. I no, zobaczycie. Strzały też się robi z drewna. Ale czy z patyków, które robi się z drewna. <laughs> A, jeszcze dirt. Dircią. Sadzonki, kwiatki i tak dalej. Tutaj śnieżki. I kula gliny. <laughs> Okej, i tutaj rudy. Jak się robi książkę z piórem? Chyba książka i pióro, nie? A, jeszcze to. No i dobra. Niech papuga będzie z wami. Do widzenia.